Ale Peppo, przecież wszyscy już to wiedzą. Czemu mówisz to w każdym odcinku serialu? Nora Królicza.
Peppa, George i Suzy Owca spali w domu Rebeki Królik.
Domu? Nie powiedziałbym. Przecież to Nora Królicza.
Tak.
Mógłbym jeść marchewki cały dzień, ale pójdę do pracy.
Rżnij odebrać pranie.
Mamo Królik, a dlaczego ty nie pracujesz?
Ależ pracuję, Suzy. A kto się zajmuje?
Dosłownie wszystkim w tym serialu.
Mamusiu. <laughs> A ty może?
Mam nadzieję, że zostawiłeś subskrypcję z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę.
To pewnie moja siostra.
Wiedziałem! Wiedziałem, że coś tu nie gra. Wiedziałem, że pani Królik nie może zajmować się wszystkim. Musi mieć klona lub kogoś innego, kto będzie y, robił za nią niektóre rzeczy. Typu
Muszę pojechać do supermarketu, odwiedzić stoisko z lodami i poprowadzić autobus.
Pani Królik robi wszystko, ale to zrobiła w ser- tym serialu po raz pierwszy.
Mama Królik przyjechała do supermarketu.
Jak dobrze, że pani już jest, pani Królik.
Pani Królik jest chora. Ja dzisiaj ją zastępuję.
Pani nie jest panią Królik?
Nie, jestem jej siostrą, mamą Królik. Tutaj mam usiąść?
E, tak. Czy pracowała już pani kiedyś przy kasie?
Nie.
Ile to kosztuje?
O, nie wiem.
Mam kupon.
Czy mogę zwrócić tę książkę? Czy mogę zapłacić kartą?
A...
Suzy Owca przebrała się w swój kostium pielęgniarki.
Nie bój się, ja tylko udaję pielęgniarkę.
Ale zastrzyki to ja i tak mam. A! Ej, Emily, a wiesz, że podobno Madame Gazela jest w ciąży? Aha, jak ja uwielbiam plotkować. A, ale ciekawe to jest.
Praca przy sklepowej kasie wcale nie jest łatwa.
Haveli Butterfly.
Już czuję się lepiej, mogę wstać?
Nie, musisz spokojnie leżeć. Ale nie przestawaj oddychać.
Czujesz się już lepiej?
Dosyć tego, koniec z tym! Zostaliśmy we dwie, ale to nie potrwa długo, siostro.